Witam! W tym wideo opowiem o Łomży, czyli naszej małej ojczyźnie. Konkretnie o regionie. Zacznijmy od tego, że termin ten ma bardzo dużo znaczeń. Tutaj omówię tylko znaczenie geograficzne i administracyjne. Położenie i administracja. Łomża, czyli położone w środkowym biegu Narwi, na Nizinie Mazowieckiej, w województwie podlaskim, powiacie łomżyńskim i gminie Łomża miasto, składa się z czterech dzielnic: Stare Miasto, Południe, Łomżyca i Kraska. Łomża jest miastem z prawami powiatu. Organem wykonawczym władz jest prezydent miasta, a siedzibą władz miejskich jest ratusz. Klimat. Klimat, który panuje w Łomży, to umiarkowany, ciepły, przejściowy. Historia. Nazwa miasta, według profesora Karola Zierhoffera, nazwa Łomża, oznaczała przypuszczalne miejsce, gdzie był jakiś łom, jakieś pokruszone bloki kamienne bądź połamane przez wiatr drzewa. Kultura. Łomża to również ośrodek kulturalny. Znajdują się tutaj teatr, orkiestra kameralna, muzeum, a także liczne galerie sztuki. Instytucjami kulturalnymi w Łomży są m.in. Galeria Sztuki Współczesnej, Filharmonia Kameralna imienia Witolda Lutosławskiego w Łomży, Miejska Biblioteka Publiczna, Miejski Dom Kultury, Muzeum Północno-Mazowieckie w Łomży oraz Teatr Lalki i Aktora w Łomży. Na terenie Łomży wydawane są trzy czasopisma: Gazeta Współczesna, Kontakty oraz Tygodnik Diecezji Łomżyńskiej Głos Katolicki. To już koniec dzisiejszej prezentacji. Dziękuję za uwagę.